Witajcie widzowie. Chciałabym wam przedstawić nowy serial, który jest pisany przez moją siostrę Nastkę, sama chciała pisać. Nazwałyśmy go Sekrety Rodziny Wiem Oryginalne. A więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Mariola Śmierdzi Bąk lat 37, Janusz Śmierdzi Bąk lat 42, Igorek Śmierdzi Bąk lat 5, Klaustyna Śmierdzi Bąk lat 17. W mieście Bydgoszcz pewna czteroosobowa rodzina doznaje wypadku.
O nie. Igorek ma gorączkę.
Jak to? Młody nie choruje, uczyłem go i jaką ma temperaturę.
37.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
A co z Sylwestrem? Mieliśmy jechać do Adama i Ewy.
Wiem, ale jeśli Igorek nam się bardziej rozchoruje, to nigdzie nie jedziemy.
Ale mamo, ja jestem zdrowy.
Cicho siedź, już mówiłam szefowi, że jesteś i zostaję w domu, to udawaj, że jesteś.
O co chodzi, znowu się kłócicie?
Rodzice mówią, że jestem chory i mam zostać w domu i nie jedziemy na Sylwestra Dewy.
Jak to nie jedziecie? Ty mały. Ech. No dobra, pogadam z rodzicami, to pojedziecie do kochanej rodziny.
23 miliardy 573 miliony 29 275 lat świetlnych później.
No Igorku, to jedziecie na Sylwestra.
Jak udało ci się przekonać rodziców?
To proste, wystarczy dla taty woda z procentami, a dla mamy porządek w domu.
Jesteś genialna.
Wiem, ale cicho, rodzice idą.
Dzieci, a więc postanowiliśmy z tatą, że wyjeżdżamy na Sylwestra wcześniej, ciocia Ewa i wujek Adam się ucieszą.
Je, ta.
No Igorek, weź ubrania na zmianę czy coś i jedziemy.
Po spakowaniu się.
Papa rodzinka, miłego Sylwestra.
Papa, jak coś dzwoń.
MHM, zadzwonię hehe po Sylwestrze.
Po wyjechaniu rodziny Klaustyna Śmierdzi Bąk wymyśliła plan, jak podbić internet i pokonać jej rywalkę.
No hej stara, wiesz co myślę, by zrobić imprezę, zaproszę Justinę.
Omg. Justine po co? Przecież ona chce chodzić z Marcelkiem z 3F.
Wiem, ale na tej imprezie będzie on i oczywiście jako moja najlepsza przyjaciółka pomożesz mi upokorzyć Justinę.
Oczywiście, wszystko dla psia psi.
Po zaproszeniu innych znaj na imprezę.
Mój Boże, co ja mam ubrać na imprezę, będzie Marcelek, muszę wyglądać olśniewająco. Oto będzie idealne, halo Maryla.
Czego chcesz, muszę się odwalić.
No wiem, ja też. Wybrał outfit, zaraz wyślę, ocenisz ZDJ.
Super wygląda na stówę, się spodoba Marcelowi i zniszczy Justinę.
Wiem, hahaha, papatki.
Papa kochana.
Omk, jak ja pięknie wyglądam, Marcelek będzie zachwycony.
Siemaneczko, Iwo, myślisz, że Justina przyjdzie?
Tak, ona nie przegapi takiej okazji.
Ej, czy to bufet?
Tak, częstuj się, jak coś to jeszcze coś dam na stół.
Dziękuję, jesteś super.
Haha, wiem.
Witam piękną gospodyni.
A ja witam pięknego gościa.
Ale mega impreza masz, może maj.
Cicho, jest nielegalny.
No wiem, ale jest pyszny.
Cicho, Marcel tu idzie.
Hej dziewczyny, macie tu majonez.
Tak, oczywiście, gość nasz pan.
Czekaj, ty kłamco.
To ja lecę tańczyć.
Chyba komuś się podobasz.
Serio tak myślisz?
MHM, tak na 100%.
Oj Boże kochany, widzisz ją? Co Justina ma na sobie?
O jacie, co to za łachmany z jej sklepu internetowego.
Hejka laski, widziałyście Marcelka?
Sorki, nie ma go jeszcze, ale zaczekaj na niego przy basenie.
Oki kochana.
Zamontowałem kamery na basenie, wszystkie nagramy, hehe.
Mówiłam chyba tobie, że jesteś genialna.
Chyba dobra są, chyba wszyscy idziemy upokorzyć Dżastin?
Przy basenie.
Ojć, sorki, nie widziałam cię.
Haha, widziałeś to?
Haha, cała tapeta z niej zeszła.
Haha, Jezu, cała woda jest brudna przez jej tapetę.
Haha, dzięki za pomoc. Co wy tu robicie? Mieliście być na Sylwestrze.
Wysłałaś nam zaproszenia na Facebooku, nie mogliśmy nie przyjść.
Dzień dobry państwu. Cześć Janusz.
Znasz mojego tatę?
Tak, chodzimy razem ze sobą pół roku.
A więc.
A więc chodzę z Marcelem już pół roku, połączyła nas miłość do majonezu i tak wyszło.
O Jezu, Klaustyna, wszystko ok?
Nieco ma być okej?
Mamusiu, pozwól tacie zostać w domu.
W sumie mam gdzieś, że chodzi z Marcelkiem, mają całą piwnicę, remont był, ciepło jest, mini kuchnia też i kibel, no i super.
Dziękuję, kocham cię.
Mariola, naprawdę mogę zostać?
Tak, ale masz się nie pokazywać Klaustynie.
Spoko, nie ma problemu.
Chodź Janusz, idziemy sprzedawać majonez.
Nie ruszać się, jesteście zatrzymani.
Za co?
Za nielegalne sprzedawanie majonezu.
Przed Januszem śmierdzi Bąkiem i Marcelkiem toczy się sprawa za sprzedawanie nielegalnie majonezu winiary. Klaustyna śmierdzi bąk chodzi na terapię, sąd dał zakaz zbliżania się party majonezów do Klaustyny i Gorek i mama żyją i jedzą majonez, który Marcel i Janusz nie sprzedali. Maryla i Klaustyna upokorzyły Justinę, teraz są popularne. Klaustyna i Maryla znalazły sobie chłopaków i żyli długo i szczęśliwe.